Hej, siema, witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku mam dla was ciekawą informację, ponieważ już dla was w dniu dzisiejszym, dwudziestego ósmego stycznia, rozpoczyna się nowe wydarzenie w World of Tanks i, i nie będą to paczki, przynajmniej nie dotychczas, chociaż kto wie, ma być jakieś tajemnicze wydarzenie. O, e, tutaj byłem ogólnie, bo to jest Szanghaj, więc gdzieś, gdzieś tutaj stałem. E, mam fotkę nawet, ale tak. Co do samego, mamy tutaj spacer wzdłuż węża i polega to na tym, że robimy tutaj misję, poszczególne misje, z których robimy żetony oraz koperty. I w skrócie, za koperty możecie tutaj od, odbierać e, zniżki na na przykład czołgi premium chyba, z tego co widziałem, e, do trzech tysięcy sześciuset sztuk złota na każdą z nich. Więc całkiem spoko. Tutaj nie czytałem jeszcze tego. Jakieś znaczki za wydarzenie, sygnety węża. Nie wiem dokładnie, na czym polegają sygnety węża, ale to dosyć mało istotne chyba, ponieważ najbardziej interesujące, myślę, że dla większości z nas jest te tajny dział, te tajne wydarzenie. Więc pytanie, na czym to będzie polegać. To tutaj widnieją jakieś schematy i troszkę to być może to jest jakiś, kurczę, nie wiem, szóstego lutego. Warsztat to raczej nie będzie, ale być może będzie można z- z- zrobić jakiś czołg a, albo coś takiego, nie wiem szczerze. Jestem ciekaw tutaj ogólnie waszej opinii, co to może być. Być może jakiś nowy czołg premium, nie mam pojęcia. E, także pokrótce taki szybki newsik i teraz mam dla was drugą część tego materiału, ponieważ pogramy czymś bardzo fajnym i myślę, że powinno wam się spodobać. Więc tak, planuję wam w dzisiejszym odcinku pograć I S siedem, który dostał buffy na R U serwerze. Mam nadzieję, że my również tego się doczekamy, ponieważ zobaczcie, co tutaj zrobili z niego za potwora. Ogólnie nie, nie zmieniło się praktycznie nic, bo ten czołg potrzebuje bardzo niewiele, by go zbuffować. A już na przykład na turnieju, bo grali jakiś czas temu turniej, to pięćdziesiąt procent wybieranych czołgów, pięćdziesiąt procent, ponad pięćdziesiąt procent to był I siedem, czyli w każdej praktycznie bitwie był, e, było kilka tych isów. E, więc tak, zmiany, które tutaj zostały dodane. pięćset trzydzieści alfy oraz trzysta szesnaście peny, czyli dwie bardzo dobre zmiany. Alfa na strzał, bardzo ważne w dzisiejszych czasach, pięćset trzydzieści, o czterdzieści więcej, ale ta penetracja no, z trzystu trzech na trzysta szesnaście to już jest naprawdę dużo. I pogramy sobie tym czołgiem, wiecie, przez to, że została zwiększona tutaj alfa, to też ma to wpływ na D P M, ponieważ nic się nie zmieniło. Zwiększyli alfę, nie zabrali D P M-u, wiecie, wszystkie pozostałe parametry, to wszystko, w czym i siedem był mocny, dalej będzie w tym mocny. Także polecimy sobie jakieś bitewki. E, ostatnio gra, grałem tą maszynką i wam się odcinek bardzo spodobał, także mam nadzieję, że teraz będzie podobnie. Czasami lubię, wiecie, od czasu do czasu taki newsik z innego serwera wrzucić, e, co na przykład mogłoby wejść do, u nas na serwer, ponieważ no wiecie, takim isem to myślę, że bardzo wielu z nas by chciało pograć. E, ba-, bardzo dużo graczy myślę, że chciałoby zobaczyć takiego buffika dla tego czołgu. Ja osobiście lubię Isa. Wiecie, zestaw, który tu dałem, to H P minus osiem plus e, dosyłacz. Niestety nie ma tutaj zbyt dużego wyboru, tak, na tym koncie, więc e, muszę grać w taki sposób, bo mogłem zagrać albo turbo i H P, albo na przykład y, z H P bym zmienił na turbo, tak? Na I S to bardzo spoko, też załoga nie jest najlepsza, także macie tutaj e, mniej więcej pokazane, jak ten I S się zachowuje na słabej załodze, ponieważ mamy tutaj chyba tylko dwa i pół perka, nie? Z tego co widziałem, więc no. Dobra, le lecimy z giereczką. No nie wiem, czy no te turbo by tutaj się bardzo przydało w tym czołgu, nie? I jak ja widzę, jak to pełznie, to głowa mała. Akurat I S ma bardzo duży problem, nie? Stąd często ostrogi to dobry wybór na I S A. Eee, ja nie wiem, czy zamiast, kurczę, jakiegoś modułu bym ostróg nie mógł dać, bo turbo chyba nie mam. Ale gdybym na przykład sobie zrezygnował o, z tego, zrezygnowałbym sobie e, z minus osiem, bo w sumie i tak będzie jakiś nasyp grać, ale strasznie mułowaty ten I S jest bez turbo. No, brak turbo i, za, i załogi, nie? Jeszcze polowych. Ale strasznie wolny z tym I S O. Wiecie, jak tak gra się na ogólnie perkach, na jakichś lepszych, plus, plus na załodze, załodze takiej normalnej, to człowiek się, że tak powiem, przyzwyczaja, a to to jest mułowata maszyna, nie? Jak nie i siedem praktycznie. O, Lionik po buffie, też dwa po buffie, akurat takie maszynki groźne, groźne. No i niestety e, dalej na razie nie dojadę. To jest mój max, który mogę ogólnie zrobić. Także zagram gdzieś tutaj, pocelujemy sobie w nich. Wiecie, chciałbym iść bardziej... Aha, to tam da się tak cofnąć. Nie, nie miałem pojęcia nawet szczerze o tym. Troszkę się obawiam, że jak ja tu wjadę, to się wjechać w to nie mogę na pewno, tak? Ale myślę, czy takiej pozycji by nie zagrać. Wiecie, będę miał lepszy kąt na T sześćdziesiąt dwa na przykład. Wiecie, Isełem mówi się, że nie powinno się robić e, side scrapa, ale takiego delikatnego czasem można. Na przykład side scrap dupą jest tutaj bardzo mocny w tym czołgu. czterysta trzydzieści ziomek się patrzy na bebech na razie. I na pewno będziemy musieli ten zestaw zmienić, bo jest tragiczny. Ja się wiedziałem, że nie da się grać I S siedem bez turbo, ale nie sądziłem, że aż tak wolny jest ten czołg. Szczerze, gdyby dobić czterysta trzydzieści U, nie wiem, co to jest za czołg ogólnie. Nie wiem, czy on nie jest mocny przypadkiem. Także obawiam się, że, że jak tu zjadę, to będzie dyntka. Nie pamiętam, jak, jakie to ma parametry. Ale chyba ma magazynek, tak mi się wydaje przynajmniej. On tam jakoś dupcią gra. Cofnąłem sobie wraka, by mnie nie pusznął. Ej, uciekasz przede mną? Kurde. Lion. Dobra, dostał bombę. Ale nie no, to alfa to jest żyleta, szczerze. Ja się nie obracam tutaj do, dosłownie, to jest masakra.
Czy te perki też sporo zmieniają, nie? No jak tak się mówi, że e, to perki tylko, no to sporo zmienia. Czekajcie chwilę, czegoś mi tu brakuje. O, tego mi tutaj brakowało. Bo, bo chciałem wam pokazać, za ile ja strzelam po prostu, nie? Wiecie, czterysta trzydzieści do, do, dobijaliśmy, ale no pięćset siedemdziesiąt pięć to jest powalone losowanie, szczerze. Powalone losowanie. Nie no, fajnie to siedzi, nie? Taki I S O, tylko oczywiście moduły by tutaj lepsze musiały być i myślę, że fajna maszyna. Nie no, e, tak jak powiedziałem na początku, nie? I S to nie jest czołg, któremu jakoś bar- bardzo wiele potrzeba. To jest już bardzo stary czołg, który, nie wiem, jakiś czas, nawet nie, że jakiś czas temu, no już kilka do, do, dobrych lat temu dostał buffa, e, bo on kiedyś miał znacznie mniej H P. Tak, i siedem kiedyś miał znacznie mniej H P niż ma teraz aktualnie, e, ale ładną tubkę mi dał. Nie, nie, nie wiem, co to jest za czołg, on chyba był w paczkach, to coś. E, I za osiemset pięćdziesiąt bomba? Ja nie wiem, czy to nie jest dwulufa? Nie, chyba nie. Nie mam pojęcia. No, na serwerze mają różne takie wynalazki, e, więc od czasu do czasu coś przydałoby się nagrać, nie? Z tego, bo akurat fajnie tak, wiecie, e, to, to pokazuje, że da się, nie? Dodawać nowe czołgi, no, nowy kontencik robić. Fajna sprawa, też się dwa mostem przejechało. Może jakoś się tutaj doturlam, ale turbo muszę wrzucić koniecznie. O, zobaczcie, i tego Polak repuszuje. Polak repuszuje, już widziałem, jak on się rzucił, jak Reksio na szynkę, więc chyba tutaj zostanę, by nie rozpłynąć się jakoś na fokus. No oni po euro cofali. A myślę, że stąd dam gonga na wyjazd, wyjazdową taką pesteczkę się wcelujemy. Oczywiście, że nie będą się spodziewać. Oni pewnie myśleli, że ja jestem bliżej. Prawdopodobnie. Nie, jak on, on mi znów huknie za osiemset, to będę płakać zaraz przecież. Zostaw mnie. I chamie. Czemu to tak bije? To jeszcze ma magazynek. Czekaj, co? Magazynek z Alfą siedemset pięćdziesiąt, dobra, to jest za grubo. A, ale koniecznie musimy zmienić moduł na tym czołgu, bo nie, nie chodzi to tak, jakbym chciał. Więc nie była to jakaś świetna bitwa, ale zmieniłem już zestaw na H P Turbo i myślę, że to nam się bardziej przyda. E, patrząc na to, jaką mamy słabą załogę, ale ziomo zrobił tym czołgiem siedem tysięcy. To też akurat ciekawa maszyna, aby tym nagrać jakiś odcinek. M- możecie napisać, czy nie chcielibyście materiału z nowego czołgu. Ale no, na razie się skupię na, na tym isie. Najciekawszy.
E, najciekawsza ogólnie rzecz, o jakiej się dowiedziałem na przestrzeni ostatnich e, kilku, kilkunastu dni. No bo no naprawdę, I S E to już jest, wiecie, I S E-em już solidnie można popykać, nie? Penetracja mała, ale tutaj no ta zmiana trzynaście P N do góry to już jest kosmos, kosmos. E, w ogóle aż bałbym się, gdyby w, y, dali tą penę trzysta dwadzieścia pięć, jak w Superkoniu, to wtedy już dosłownie można przebijać wszystko, nie? Więc tutaj jeszcze jest ta penka tak zbalansowana, ale no jest już to na tyle duża różnica, że mo- można sobie komfortowo praktycznie każdego składać. I myślę, że teraz ten I S E się będzie lepiej poruszać. Oczywiście nie mam jeszcze polowych. E, plus załoga też tutaj jest, no, dyntka. Chyba mi giereczkę skraszowało. Tak mi się wydaje. No dobra, już wracam do giereczki. Niestety mi ją wyrzuciło, także wielka szkoda. E, ale żyję. Wjechałem w kamyk. Na całe szczęście, także jest okej. Nie wyjechałem gdzieś na środek pola. E, także pogramy coś tam jeszcze w tej bitwie. Nawet jestem na całkiem w porządku pozycji, szczerze. Oj, ale kasztan. Uhuhu. Kasztan szliłem. Wiecie, yy, kurczę, szczerze, brak tej załogi to to jest serio tra- tragedia, to muszę przyznać. Ja się yy, też nie zmieniałem tutaj perków jakoś specjalnie, no bo golda szkoda. Ale myślę, że to też jest kwestia tego, że nie ma tutaj żadnych perków podjeżdżenia, nie? A byłoby można z czegoś na pewno zrezygnować i lepiej to zrobić. E, ale dobra. Tragiczny odcinek, szczerze, w sensie je, jeśli chodzi o bitwy, bo bardzo fajna sprawa zmiany, ale no jeśli chodzi o bitwę, to nic ciekawego no nie pokazałem, także e, wielka dyntka, że tak powiem. O, ej, to jest kamper. Czemu mordo kampisz? I bomba. Nie no, nie lata mi nawet. <laughs> Uuu, a tak napalony na, na tego I S A siedem byłem akurat, by sobie nim popykać. Chyba zjadę tu w dół. W sensie, mam nadzieję, że nie rozbije się o wrak. Dobra, no jest okej. czterysta dwadzieścia dziewięć. Schowamy się od, o dwa siódemki. Mam woraczek tutaj jakiś. Chciałem się właśnie schować w taki sposób. Kolejna... Eee, nie mówię, że dobija, ale ham. Ham i prostak, jak to się mówi. Może teraz zdążymy jeszcze dziabnąć. No wszystko się rozpływa, nie? Te bitewki są gorsze niż na E U serwerze. Na tym ru. Zmiany lepsze, ale bitewki gorsze, co? Tragedia. Jeśli ci ludzie tutaj, no... Co nie robią w ogóle? dziesięć zero. Jeśli ja wiem, że mnie wyrzuciło z bitwy na moment, ale... Kurde. W trakcie mojej nieobecności aż, aż, aż tyle tutaj się wydarzyło, no jedenaście zero. Takiego stompa to ja dawno nie miałem. Bo oni naprawdę tutaj zostali tak, tak skasowani. Strasznie. tysiąc osiemset. Ale fajne buffy dla I S siedem.
Nie no, czołg super jest. Kwestia taka, wiecie, załoga, perki, yy, właśnie moduły polowe i, wte, i wtedy maksymalizujemy, nie, ten czołg. No bo wiecie, jak I S ogólnie śmiga. Tutaj nic, nic się nie zmieniło pod tym względem mobilności czy czegoś takiego, nic się nie zmieniło. No tylko kwestia jest tej załogi niestety. Mm, bardzo często. A, ale bomby fajnie się dają, nie? pięćset czterdzieści, pięćset dwadzieścia sześć, no tutaj jakaś bomba za czterysta dwadzieścia dziewięć nawet polosowało. Spróbujemy, spróbujemy jeszcze yy, dwie bitewki pyknąć, no bo nie chciałbym takich słabych giereczek stawiać. Wiecie, czołg, czołg po buffie, a ja słab, słabe bitwy stawiam. Jak to tak jest? Jak to tak może być? No, bywa. Bywa, zdarza się. Akurat wolę pokazać wszystkie giereczki, nie? Takie, na, nawet jak masz słabą bitwę, to i tak ją pokażę, żeby ludzie wi- widzieli, że też są gorsze dni, bywa. Być może kogoś to pocieszy delikatnie, że ja również mam słabe gry. No, dwa tysiące. Ale no, myślę, że gdybym w pierwsze tempo gdzieś pojechał, zajął jakąś pozycję, to też by było na pewno łatwiej grać. I rzucił na fajną mapkę. Fajna mapka. I co my tutaj możemy zrobić? Ja dosłownie na tym serwerze to się gubię, jakie tutaj są czołgi. Ja nie wiem, za ile bombę dostanę, bo spójrzcie, to, tutaj jakiś, nie wiem, Tedek brytyjski, tutaj jakiś C S, ale taki inny, nie, nie jak ten zwykły. Tutaj też jakiś czołg. No ja w szoku jestem. Kompletnie inne maszyny, nie? <laughs> Więc tutaj no, dużo bym się musiał nauczyć jeszcze, ale wiecie, nie gram na ru, e, tylko właśnie by wam nagrać jakiś fajny materiał o zmianach. Akurat to, to jest jedna z ciekawszych, bardzo, bardzo interesująca. Wiem, że dużo osób właśnie chciałoby takiego buffa dla I S A siedem. Ja sam uważam, że mógłby dostać na przykład takie zmiany jak z Alfa i Pena, bardzo spoko, ale więcej bym nie ruszał, nie? Bo no naprawdę I S O jest mocny. Jest bardzo niedoceniony też moim zdaniem, a, ale wiecie, no na turniejach często się, się używa I S Y. Nawet teraz, wiecie, w jakimś piętnaście na piętnaście, w grze klanowej i siedem to jest meta jak najbardziej. Zobaczcie, że z tym turbo już coś nawet śmigam, nie? Mam turbo eksperymentalne na drugim poziomie. No i już jest lepiej na pewno, nie? I już, już na pewno jest lepiej. Jadę jak taki met, a nie jak jakiś, nie wiem, jak... Czułem się jak esetka, nie? Dosłownie. Dobra, zobaczymy, czy będę miał na tyle tutaj drużyny, by zagrać jakkolwiek agro. O, a to jest miotacz płomieni. Dobra, co ja chłopie w bitwach spotykam. Nie róbcie mi krzywdy. <laughs> Nie róbcie mi krzywdy, to jest miotacz ognia jakiś, ale chatek, lol. Oni dotychczas mieli tylko artę taką. Dobra, to tego nie jestem fanem akurat.
Wiecie, ciekawe, takie śmieszne, ale jakimś wielkim fanem nie jestem, nie? Akurat i nie wiem, czy bym to chciał. U nas na serwerze. Mm, myślę, czy zagrać na dół. Bo na tą górę, na tego Palaka to tak ciężko może być. Może mu daję pestkę. Czułem, że się poczuję. Czułem, że się poczuję. I jak to brzmi? Ale no, tak. <laughs> Ale tak. Może na tego T D K jeszcze jakoś byśmy zagrali. Pytanie, czy to jest O P, czy nie. Niby go przebijają. Więc chyba jakieś bardzo twarde nie jest. Uuu. Kurde. Co to ma za pancerz? Wiecie, tak bardzo intuicyjnie strzelam. Yy, często w te czołgi. Na tym ru. Ja nie wiem, czy on mi zada jakoś dużo uszkodzeń. Grałem kiedyś na artę szturmową i on tylko, pa ty, tylko papierowe czołgi jakiś duży damage zadaje. Chociaż... Yy, wow! sześćset? Co? Za siedemset. Aha, i, i, i tego się jeszcze przebić nie da. Dobra. Jakieś O P czołgi dodają. Chłop mnie właśnie swajczył za siedemset. I nie mogę go przebić po dolnej płycie. Mo... Ej, mocne to jakieś. Ja się nie sądziłem, że on mnie po kadłubie będzie tak łatwo przebijać, bo z artą szturmową było tak, no że on, że ona tam ogólnie jakiś damage zadawała, ale nie aż taki duży i nie w kadłub Isa siódmego. Kurde, ej, mocne to chyba jakieś. To też jest ogólnie mm, czołg na materiał, szczerze. <laughs> Ale nie, nie, nie wiem, czy chciałbym uświadczyć takiej maszyny w bitwach na E U serwerze. Ba- bardzo szybkie gry tutaj są, nie? Tak swoją drogą. Kolejna trzyminutowa, cztery. Grubo. A może gdzieś dojadę jeszcze, ale czy coś lepiej tutaj zrobić mogłem? Chyba nie. Pojechałem, spotkałem jakiś nowy O P czołg i w sumie tyle. Do K dziewięć jeden być może się uda jeszcze dojechać. Bądź Wilka dać pesteczkę. To Wilk się, się chyba nazywa i to był czołg za Onslaughta, z tego co pamiętam. A dostał pestkę. A dziewięć jeden może być do lewej, szczerze. Damy snapa? No Iseły dają snapa akurat. Iseł lu- lubi takiego snapika dać, ale zobaczcie, losowanie kolejne pięćset czterdzieści, nie? Bomba. Uff. Fajnie, fajnie to siedzi akurat. Wiecie, im większa alfa na randomy, tym łatwiej się tym gra później, nie? Na przykład pamiętacie, jak było z tym? Kurczę, niefortunnie, że on tutaj akurat się ustawił z M X-em M cztery. No ta alfa też tam ładnie dudnia. Nie no, spoko czołg, ale myślę, że jeszcze jedną bitwę by się przydało zagrać, nie? Bo tak Coś tam pograłem, ale nie sprawdziłem jakoś dużo. Musiałbym więcej tym też pograć, tak mi się wydaje. E, bo jakoś o-, obiektywnie to ocenić, jak to chodzi. Także jeśli jest okej, nie? Cięż, ciężko coś powiedzieć bez załogi, jest taką słabą załogą. Oni tutaj w, w ogóle jeszcze mają tą starą załogę, nie? W sensie system wy-, wybierania jest taki sam jak u nas, ale to jest ogólnie stara załoga, stare perki, nie ma tych nowych, co u nas wprowadzili, więc to też jest ogólnie dynka bardzo pod tym względem, bo u nas bardzo wiele tych właśnie nowych perków pomaga. Mo-, możecie mieć dosłownie trzy cztery perki i już jest fajna załoga, nie? Więc pod tym względem ta, ta jest bardzo, bardzo, za-, bardzo zacofana i nie jestem fanem. Dobra, spróbuję jeszcze jedną. Mam nadzieję, że da jakąś lepszą mapę. Mm, albo po prostu le-, lepszą bitewkę. O, Dębina. Może być, jako tako, może być, może być. O, to jest czołg, który my mamy dostać jako dziewiąty tier. A u nich zrobili z, z tego dyszkę i jest podobno przepotężny. Też tam ma, ma jakąś alfę dużą. Jedyny weak spot na, na, na kadłubie to jest ten pasek. Ciekawe, czy tak samo będzie ten czołg u nas wyglądać, że też będzie bardzo pancerny i na dobrą sprawę tylko ten pasek będzie można przebijać. Akurat ciekawe, ciekawe. A pojedziemy jakoś miasto, może uda się dać jakieś pestki na przejeździe. Akurat, wiecie, wykorzystywanie tej alfy to piękna sprawa. Tak? Na każdym krosie pięćset trzydzieści to jest e, super, super, no naprawdę jestem fanem. E, także postaramy się pojechać domki. Damy tutaj na krosie B jeden jakieś bomby, jedną, drugą, wiecie, zależy. Gram isem na dosyłacza. Akurat uważam, że na randomy granie isem bez dosyłacza nie, nie jest głupie. Szczerze, bo wy tym i tak gracie od pestki do pestki. Wy nie trzymacie tym lewego. Kompletnie nie. Także wiecie, zrobić sobie bardziej mobilnego isa, czy zrobić sobie isa pod lepsze działko, to naprawdę nie jest głupie. No i widzę, że jakieś pestki tutaj będziemy w stanie dać na tym krosie. Zobaczcie, sześćdziesiąt T P. Wcelować się musimy. Celujemy się i myślę, że jakieś tam pestki damy na przejeździe. My-, myślę, tutaj tak standardowo taki czołg to ma dziesięć sekund, z dwie dajecie. To jest taka pozycja, że dwie na spokojnie kliknąć można na takim krosie. Mam nadzieję tylko, że będą jechać. Hello. Dostał plombę pięćset trzydzieści pięć, piękne losowanie. Może uda się dać jeszcze jedną. Zobaczymy. Znaczy tak nie, nie stoję, bo mam żarówkę jeszcze. Ja mam perma żarówkę, dobra, znikłem. Nie chciałem stać w krzaczku, żeby nie dostać blinda na przykład od B Z, nie? Także aktualnie czekamy jeszcze. Ale zaraz bym jakoś podjechał.
Pewnie będzie S T R V, na domku pewnie będzie lodówa. Kurde. Ej, siedemset pięć się nie spodziewałem. Chyba dostanę dwie tubki za to. Wow. Dwie tubki dostałem. Nie spodziewałem się, że siedemset pięć jeszcze będzie. W sensie to, że Badger przejechał, to mogłem się tego spodziewać, ale no też dziwnie. A siedemset pięć na sklepa i tak nie przebijemy. Nie ma nawet takiej możliwości. No właśnie. I to jest dyntka. To jest dyntka przez to. Ciężko teraz będzie coś zrobić tutaj. Side sklepa dupcia może? Bym jakiegoś delikatnego takiego postawił. Badger przejechał. siedemset pięć dalej mnie celuje. No i niestety... Czekajcie. Dobra, weszło. Daliśmy pestkę. Ja się zastanawiałem, co mnie ogólnie denerwuje. A już wiem, ta, ta kropka mnie wkurzała. No i ten celownik taki dziwny był. Jakoś źle go ustawiłem. Może uda się jeszcze dać B Z T, bo miasto mi ginie, nie? Chyba że zrobimy e, taktykę wodną, jak to się mówi. Wo- taktyka A K wąż rzeczny. Tylko pierwsze co, to musiałbym Manticore dobić. W pierwszym biegu jedziemy sobie Manti w garażu. Taktyka wąż rzeczny opiera się na tym, że jedziemy rzeką. Haha. Nie no, dobra. Masakra. Lodówkę nie, nie mam bicia, ale mamy bicie na Kranwagena. Że o tyle dobrze. No, pestunia, pięknie, ładnie. I myślę, że jakoś stąd będę nawet w stanie zagrać. Hmm, szczerze. Na te miasto i je przyjąć. Jakby jeszcze lodówkę dobili, to jest w ogóle pięknie. Może ja ją dobiję. Nie udało się. Ale jest git. Cofnąłem sobie z domków, więc tutaj już tak w miarę bezpiecznie będzie. O, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt T P. sześćdziesiąt T P, co ciekawe, nie dostał nerfa na, na serwerze, ale to wynika z tego, że oni buffują każdy inny czołg. Ale, ale ciekawe, nie? Akurat. Bo takiego super konia znerfili i tutaj, i tutaj, a Polaka tylko u nas. Ciekawe. O, dwa tysiące na razie. O kurczę. Ja widzę, że tutaj strachu nie ma. Strachu tutaj nie ma. Strachu ani rozumu. No jak to się mówi. Nie wiem, czy będę w stanie jakoś zagrać. Cztery czołgi właśnie grają na, bied na biednego Iseła siedem. Małego, biednego Iseła siedem. Nie no, ta alfa jest wspaniała. Że wam tak często losuje. Zobaczcie te peski. pięćset sześćdziesiąt, pięćset dwadzieścia sześć. No kurde, takie tuby.
Takie tuby. Każda bomba jest powyżej pięciuset. Dla mnie to jest hit akurat. Bardzo chętnie bym, bym zobaczył takiego Isa. Akurat czołgi, które mają e, alfę, wiecie, w stylu między pięćset trzydzieści się ogólnie z taką końcówką, nie? Na przykład jak jest czterysta czterdzieści, to im często lo losuje po prostu, w sensie tak, ja mam takie odczucie, jakby losowało lepiej. I pierwsza bitwa, widzicie? Musiałem się rozgrzać. Musiałem się rozgrzać maszynę i już bitewka znacznie lepsza. Musiałem poczuć tego Isa, wiecie, to moc. Jeszcze snap potem. Eee, cztery tysiące osiemset. Może być, może być. Nie ma szału, ale coś tam już pograłem. Więc to jest znacznie lepiej, ale też mapka lepsza, nie? Dębina. Znaczy w pierwszej bitwie to nic zrobić nie mogłem, bo nie mogłem nawet dojechać do przeciwników na pozycję w żaden sposób. Tutaj już wyszło to znacznie, znacznie lepiej. Także e, taki to był odcinek, taki to był materiał i myślę, że będziemy kończyć. Pokazywałem, pokazywałem e, wam dwie fajne rzeczy, czyli nowe wydarzenie w czo- czołgach World of Tanks u nas na serwerze oraz tego I S O. Myślę, że naprawdę bardzo fajna propozycja. Ja już niejednokrotnie mówiłem o tym, że I S mógłby dostać buffa, ale delikatnego, nie? Bo na przykład jak część osób by tam chciała buffa, nie wiem jak by można, jak można chcieć na przykład buffa dla pancerza do I S A siódmego, ponieważ on jest przepotężny. Ustawiacie się na nasypie i tyle, i stoicie, i nie da się was praktycznie przebić. Więc uważam, że to jest taki na tyle delikatny buff, że nie jest on szkodliwy dla giereczki, nie? Że ten I S nie jest O P, a, ale zobaczcie, bardzo rzadko wam losuje poniżej tych czterystu. I to jest super sprawa, nie? Tutaj macie minimalną, macie trzysta dziewięćdziesiąt siedem, więc to też jest ogólnie spoko, ale może maksymalnie podstawa sześćset sześćdziesiąt trzy, to jest akurat już grubo. Więc taki to był odcinek. Dzięki za materiał, mam nadzieję, że się podobało, że obejrzeliście do końca, zostawiliście łapeczkę. Gdybyście chcieli jeszcze tak, takie, wiecie, jakieś fajne ciekawostki, ponieważ na serwerze jest kilka takich czołgów fajnych, nie? Które na przykład ta B Z, ona ma, być, ma wyjść jako tier ósmy, jako czołg premium, a tutaj dali ją jako dychę, jest bardzo fajną dychą. E, więc różni się i właśnie chciałem sobie po pograć tym isem. To była akurat jedna z tych rzeczy, e, które chciałem zrobić, nagrać o tym odcinek. Bardzo fajny czołg. Ja, ja osobiście lubię Isa. Gdybym miał jeszcze lepszą załogę, to już w ogóle super, ale dzięki wielkie i siemano, trzymajcie.